Siemano, jestem znowu na karnawale w Welno. Z ekipa kuzyn i tutaj mój ziomek Adaś, nie? Idziemy do Spoko zjeść polski obiad. Polski obiad w Welno. Będziemy to sprawianie, ja już jadłem raz, ale wam pokażę, co jest, nie? Pokażę wam tą restaurację trochę tak, jak wygląda. Jedyna restauracja polska tu w Welno, Spoko się nazywa, Spoko restauracja, nie? Zaraz im obczajamy. To nie chcecie, chłopaki, się przywitać z moimi oglądaczami? No, oni zajęci, no zajęci. Tak, i tu widzicie, patrzcie, co się dzieje. Wszyscy przebrani, o! Tak jest. No i tak każdy tu chodzi. To jest to, karnawał, karnawał, nie? Karnawał, nie? No i tak się dzieje, nie? Zobaczymy, co robić dalej, nie? Bo na razie zaczynamy, nie? Idę na ten obiad z nimi, nie? Zaprosili mnie gościnnie. Kuzyn mnie zaprosił, ale nie wiem, gdzie poszedł, nie? Stresuję się. Boję, ale dużo wiary gdzieś tam chyba. Nie wiem gdzie. No dobra, mordeczki, wchodzimy do spoko miejsca, o widzę. Idziemy, to jest tu, widzicie, co się dzieje? Wszędzie karnawał, wszędzie, wszędzie jest karnawał. Wszędzie coś się dzieje. Oj! No, coś się dzieje cały czas. No ale widzicie to? Dobrze, nie? Cała ulica w ludziach, nie? Przebrany. Aj! No i tak, o, ksiądz, ksiądz. Hi, papa. No i tak to jest. Nie? No taki karnawał, nie? Wszystko, o, tutaj nie ma jak wejść do pubu. Zobacz. Kolejka pół, nie? Kolejka jaka. No, my idziemy tu coś zjeść, nie? To jest to miejsce, nie? To jest to miejsce, już wam pokazuję. Nazywa się Kuchnia Polska. Zobaczcie sami. Kuchnia Polska. Kuchnia Polska, Poland Kitchen. No i wchodzimy, nie? Obczajamy ceny. Godziny otwarcia już wam przybliżam, bam, bam, bam. Nie wiem, czy widać, to ja wam powiem. Właśnie nie jest otwarte poniedziałek, wtorek, środa, tylko jest czwartek, piątek. Od 13 do 21, 1, 2 i 21 w niedzielę. I wchodzimy do środka. O, taki wystrój. Halo. Zobaczcie, jaki klimacik. No i dobra, idę teraz coś zamówimy. Gdzie moja ekipa? Gdzie moja ekipa jest? Slank ekipa jest. Idziemy. No, coś wybierają, ty coś wybierają. Siema, mordy, coś wybieracie?
Dobra, dawaj, zamawiaj.
Dobra, zamawiamy.
Co tam chcesz?
Zobaczę już, co jest. Pokażę na streamie, co tu mają, nie?
Ja wezmę zupę.
Patrzcie, co tu jest, nie?
Zupa pieczarkowo-serowa z kluseczkami mięsnymi.
Zobaczcie, bam, bam. Fajnie, no, słucham?
No patrzcie, tu są takie danie ja. 15 euro niedużo, faktycznie.
Szykowa żurek jest? A zupę też sobie weź.
No dobra, dobra. Ja chcę tak, już patrzcie na menu. Dobra, zamówię mordeczki i nagrywam co tu jest ciekawego, jak zamówimy, nie? Do zobaczyska.